Cześć! Dzisiaj mam przed sobą urządzenia, które nazywają się przekaźnikami kontroli napięcia. Urządzenia kontrolujące napięcie potrzebne są w każdej szafie sterowniczej. W prostych rozwiązaniach są to zwykłe wskaźniki obecności faz, ale we wszystkich innych, bardziej zaawansowanych aplikacjach znajdziemy już wielofunkcyjne przekaźniki nadzorcze. Niezbędne są szczególnie tam, gdzie występują silniki elektryczne i dlatego dzisiaj najbardziej skupimy się na tym zagadnieniu. Z tego filmu dowiesz się, jakie sytuacje stwarzają zagrożenie dla pracy maszyn zasilanych napięciem trójfazowym i w jaki sposób przekaźniki kontroli napięcia chronią maszyny przed następstwami tych sytuacji. Omówię również budowę, zasadę działania oraz sposób podłączenia przykładowego przekaźnika. Na końcu pokażę na tym układzie symulację omawianych zagrożeń i to, w jaki sposób przekaźnik kontroli napięcia na nie reaguje. To co? Do dzieła! Na wstępie powiem, że przekaźnik kontroli napięcia to urządzenie, które chroni maszyny przed trzema najczęściej niechcianymi sytuacjami, takimi jak asymetria napięć, zanik fazy oraz zamiana kolejności faz. Poza tym chroni także przed wystąpieniem zbyt wysokiego lub zbyt niskiego napięcia zasilającego. Podstawowym elementem układu napędowego jest silnik, a żeby dokonać jego prawidłowego rozruchu, musimy mu zapewnić prawidłowe zasilanie. Po pierwsze, napięcie musi być symetryczne, czyli musi mieć taką samą wartość na każdym uzwojeniu. Poza tym muszą być doprowadzone wszystkie trzy fazy, a po trzecie, muszą być podane w odpowiedniej kolejności. Jeżeli zasilanie doprowadzimy nieprawidłowo, możemy przyczynić się do uszkodzenia silnika, a to, jak wiadomo, często wiąże się z długimi i kosztownymi przestojami linii produkcyjnych. Przyjrzyjmy się teraz bliżej trzem kwestiom, o których wspomniałem. Zacznijmy może od zagrożeń wynikających z asymetrii napięć. To zjawisko występuje wtedy, kiedy mamy nierównomierne obciążenie uzwojeń silnika. Przez to wzrasta temperatura uzwojeń, co może doprowadzić do uszkodzenia izolacji, a to już niedaleka droga do zwarcia uzwojeń i uszkodzenia silnika. A jakie sytuacje mogą spowodować asymetrię napięć? Trójfazowe systemy dystrybucji często obsługują także jednofazowe obciążenia, a nierównomierne rozłożenie tych jednofazowych obciążeń może spowodować nierównowagę wszystkich trzech faz. Przejdźmy teraz do szczególnego przypadku asymetrii napięć. Jest nim całkowity zanik fazy. Brak jednej z faz sprawia, że w pozostałych uzwojeniach wzrasta prąd. Podczas rozruchu może to spowodować uszkodzenie tych uzwojeń. Może ustąpić przegrzanie, uszkodzenie izolacji, a później zwarcie uzwojeń.
Prawidłowy rozruch w przypadku braku jednej z faz nie jest możliwy. Taki silnik może nawet wcale nie ruszyć. Jakie sytuacje mogą spowodować zanik fazy? Tutaj naprawdę może być wiele przyczyn. Po pierwsze, może być to niesprawność styku roboczego stycznika. Może się zdarzyć, że styk roboczy się po prostu przepali albo zwiększy się jego oporność. Inne prawdopodobne sytuacje to chociażby wyrwanie się przewodu z tulejki zaciskowej, pominięcie połączenia podczas prowadzonych prac serwisowych, ucięcie przewodu w wyniku jakichś zdarzeń losowych, czy też wysunięcie się przewodu spod źle dokręconego zacisku styku roboczego stycznika. Kolejne zagrożenie to zamiana kolejności faz. Może ona być niebezpieczna dla maszyny, jak i dla samego operatora. Niekontrolowana zamiana kolejności faz zasilających silnika spowoduje oczywiście jego ruch w przeciwnym kierunku. I przykładowo, pompa zamiast tłoczyć będzie zasysać wodę, a transporter w linii produkcyjnej poprowadzi jadące na nich produkty w przeciwnym kierunku. Teraz już na pewno widzisz, że sam wyłącznik silnikowy nie wystarczy, aby prawidłowo zabezpieczyć silnik. Trzeba pamiętać, że każde urządzenie ma swoje ściśle określone zadania, swoją funkcję. Pamiętajmy, że wyłącznik silnikowy chroni silnik jedynie przed wystąpieniem przeciążenia i przed zwarciem. Natomiast na przekaźniku kontroli napięcia spoczywa szereg innych zadań. Partnerem dzisiejszego filmu jest firma Finder, która ma w swojej ofercie wiele przekaźników kontroli napięcia dedykowanych do różnych typów aplikacji. Są tutaj zarówno urządzenia o większej, jak i o mniejszej ilości dostępnych funkcji, w zależności od potrzeb. Z serii 70 można dobrać przekaźnik do układów wentylacyjnych i klimatyzacji, układów sterowania pompami, maszyn stolarskich czy przenośników. Seria 70.11 to przekaźniki do nadzoru napięcia w układach jednofazowych. Seria 70, 31, 41 i 42 to wielofunkcyjne urządzenia służące do nadzoru napięcia w układach trójfazowych, gdzie 41 i 42 posiadają dodatkowo nadzór przewodu neutralnego. Serie 70, 61 i 62 służą do nadzoru kolejności oraz zaniku faz w układach trójfazowych. Każde z tych urządzeń opisaliśmy szerzej w artykule, do którego link znajdziesz w opisie pod tym filmem. My dzisiaj zajmiemy się przekaźnikiem trójfazowym z serii 7042. Na jego przykładzie omówię budowę i zasady działania przekaźnika kontroli napięcia. Na tym schemacie widzimy wszystkie zaciski przekaźnika. To, jakie mamy zaciski, zależy od konkretnego urządzenia. Co jest niezbędne, to zaciski, pod które podłączymy trzy fazy.
Jest to przekaźnik, więc musi też posiadać przynajmniej jeden styk przełączny. W przypadku tego modelu mamy dostępne dwa styki przekaźnika. Do zacisku wspólnego 11 pierwszego styku podłączamy napięcie sterujące. Z zacisku 12 prowadzimy przewód do lampki kontrolnej, która może wskazywać błąd. Natomiast z zacisku 14 prowadzimy sygnał sterujący dalej, przeważnie na cewkę stycznika. Działanie takiego przekaźnika polega na tym, że po wystąpieniu jednego z omówionych zagrożeń, czyli asymetrii, braku fazy lub zamiany kolejności faz, nastąpi przełączenie ze styku przekaźnika. W efekcie następuje rozwarcie obwodu, zatrzymanie pracy silnika. Należy pamiętać, że urządzenie sprawdza wystąpienie omawianych sytuacji przed punktem jego podłączenia. Jeżeli przykładowo zamiana faz wystąpi w tym miejscu, to urządzenie zareaguje. Jeżeli dojdzie do zamiany kolejności faz za stycznikiem, urządzenie nie zareaguje. To samo tyczy się zaniku jednej z faz. Dodatkowo w tym modelu mamy jeszcze zacisk, pod który podłącza się przewód neutralny. Dzięki temu mamy również możliwość nadzoru utraty przewodu neutralnego. Taka funkcja jest niezwykle przydatna, szczególnie w obiektach użyteczności publicznej, instalacjach domowych czy też w serwerowniach, gdzie poza urządzeniami zasilanymi napięciem trójfazowym znajdują się również urządzenia jednofazowe. Dzięki temu taki przekaźnik chroni również przed następstwami utraty przewodu neutralnego. W gospodarstwach domowych niepożądanym zjawiskiem mogącym zagrażać urządzeniom są przepięcia. Należy pamiętać, że nie zawsze ich powodem są zjawiska atmosferyczne. Jedną z innych przyczyn może być przewiercenie albo uszkodzenie przewodu neutralnego. W takiej sytuacji dla przedstawionego obwodu napięcie, które pojawi się na zaznaczonych odbiornikach, zależne jest od wartości impedancji tych odbiorników i może sięgać wartości bliskich napięciu międzyfazowemu. Dzięki kontroli utraty przewodu neutralnego możemy zapobiec tego typu zdarzeniom. Przejdźmy teraz do omówienia wszystkich pokręteł na obudowie przekaźnika. Pierwsze górne pokrętło po lewej stronie to wybór podstawowej funkcji przekaźnika. Mamy tutaj do wyboru opcję Overvoltage, zbyt wysokie napięcie, Undervoltage, zbyt niskie napięcie oraz Window Mode, czyli kontrola wybranego zakresu napięć. Każda z tych opcji może być wybrana wraz z dodatkową funkcją pamięci błędu. Co to takiego jest? Jeżeli chcemy, aby urządzenie pamiętało zaistnienie niepożądanej sytuacji po rozłączeniu obwodu, należy wybrać funkcję pamięci błędu. Można ją wybrać poprzez przełączenie pierwszego pokrętła do jednej z pozycji zawierającej literkę M w nazwie od Memory. W przypadku wybrania opcji bez pamięci błędu nastąpi zamknięcie obwodu sterującego bez pamięci o zaistnieniu jakiegokolwiek zdarzenia. Pozostałe pokrętła to regulatory. Drugie pokrętło to po prawej stronie służy do wyboru maksymalnego napięcia. Możemy wybrać wartość z przedziału od 380 do 480 V.
Kolejne pokrętło służy do wyboru akceptowalnej asymetrii napięć. Określa się ją tutaj w sposób procentowy. Możemy wybrać od 5 do 25% odchylenia od normy. Kolejne pokrętło służy do wyboru minimalnej akceptowalnej wartości napięcia. Możemy wybrać wartość z zakresu od 300 do 400 V. Ostatnie pokrętło służy do ustawienia stałej czasowej T, czasu zadziałania przekaźnika. Po ustawionym czasie przekaźnik zawrze zestyk, powodując rozłączenie obwodu i wyłączenie zasilania silnika. Przejdźmy teraz do sygnalizacji błędu. Na przekaźniku kontroli napięcia z serii 7042 znajdują się trzy diody LED: zielona, żółta i czerwona. Mogą one świecić w sposób ciągły lub przerywany. Każda z niepożądanych sytuacji spowoduje inny typ sygnalizacji. W przypadku normalnej pracy zielona lampka LED będzie świecić w sposób ciągły. W przypadku, gdy napięcie zasilania znajdzie się poza wymaganym zakresem, w czasie odliczania wybranej przez nas stałej czasowej T, lampka zielona będzie nadal świecić w sposób ciągły, natomiast dołączy do niej czerwona lampka LED, która będzie świecić w sposób przerywany. Po upływie czasu T, w przypadku wykrycia zbyt wysokiego napięcia, lampka czerwona zacznie świecić w sposób ciągły. W przypadku wystąpienia zbyt niskiego napięcia lub asymetrii napięć, lampka czerwona będzie świecić w sposób przerywany. Przy braku fazy sygnalizacja opiera się na pojedynczych impulsach świecenia lampki żółtej. Przy braku przewodu neutralnego lampka żółta miga podwójnym impulsem, natomiast w przypadku zamiany kolejności faz żółta lampka miga impulsem potrójnym. Przejdźmy teraz do części praktycznej. Na stanowisku mamy już podłączony układ. Wyłącznik silnikowy, stycznik, przekaźnik kontroli napięcia oraz silnik. Dodatkowo mam tutaj lampkę, która będzie sygnalizowała wystąpienie błędu na przekaźniku. Podłączona jest do zacisku 12 przekaźnika. Przewody zasilające do przekaźnika kontrolnego zostały wpięte równolegle przed stycznikiem. Na zacisk 11 przekaźnika podłączyłem napięcie 24 V, ponieważ takiego wymaga cewka stycznika. Z zacisku 14 poprowadziłem dalej to napięcie sterujące, po drodze podłączając dwa przyciski start i stop. Na stanowisku wszystko jest podłączone, możemy zatem zobaczyć, czy wciśnięcie przycisku start wystartuje silnik. Tak się też stało. Wszystko jest w porządku, dlatego przekaźnik nadzorczy pozwolił na załączenie silnika. Jeżeli wystąpi zanik jednej z trzech faz, co zaprezentuję jako przerwanie ciągłości przewodu, dojdzie do rozłączenia styków roboczych stycznika. Silnik przestał pracować i zapaliła się czerwona lampka kontrolna, informująca o wystąpieniu zdarzenia. Jeżeli natomiast dojdzie do zaniku fazy za przekaźnikiem, urządzenie nie rozłączy obwodu. Zasymuluję teraz zamianę kolejności dwóch faz. Przekaźnik nie powinien zezwolić na załączenie silnika w takich warunkach.
No i widzisz, przekaźnik nie zezwolił na załączenie silnika, który w tym przypadku obracałby się w przeciwnym kierunku. Przekaźnik kontroli napięcia jest wielofunkcyjnym urządzeniem, które chroni silnik przed skutkami zdarzeń niepożądanych, takimi jak zbyt wysokie lub zbyt niskie napięcie zasilania, asymetria napięć, zanik fazy, brak przewodu neutralnego lub zamiana kolejności faz. Dzięki temu niepozornemu urządzeniu można zapobiec uszkodzeniom silnika, a tym samym oszczędzić ewentualnych kosztów naprawy silnika, jak i ogromnych kosztów, jakie wiążą się z przestojem linii produkcyjnej. Ten materiał przygotowaliśmy we współpracy z firmą Finder. Jeżeli chciałbyś zapoznać się z ofertą ich pozostałych przekaźników nadzorczych, to zapraszam Cię serdecznie na stronę producenta findernet.com. Do zobaczenia w kolejnym filmie.